Ja Ukrainę znam dość dobrze i mam tam mnóstwo przyjaciół. Właściwie prawie że 20 lat ostatnich spędziłem, pracując na Ukrainie, ewentualnie jeżdżąc na tę Ukrainę bardzo często, a potem zostałem polskim ambasadorem na Ukrainie. Może właśnie dlatego, że miałem doświadczenie i rozumiałem tę Ukrainę może nieco lepiej niż inni moi rodacy. Po prostu Ukraina jest bliska mojemu sercu, ponieważ to są również jakieś związki związane z, jakieś związki z moją rodziną. Mój ojciec się urodził w okolicach Brodów, w Pieniakach. To było wtedy województwo lwowskie. I gdzieś tam zawsze chciałem ten fragment Ukrainy zobaczyć, poczuć. Moja pierwsza fascynacja to był Lwów, jedno z najpiękniejszych miast na świecie, zresztą bardzo podobny, jak chodzi o atmosferę i konserwatywne myślenie do Krakowa, z którego pochodzę. Pozawierałem tam przyjaźnie, które trwają do dzisiejszego dnia i one są dla mnie czymś bardzo istotnym, czymś ważnym. I w oparciu o te przyjaźnie próbujemy wszyscy w tej chwili budować solidarność z Ukraińcami, z ludźmi, którzy tam usiłują przeciwstawić się agresorowi.